Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji wiedzy o społeczeństwie. Dzisiaj powiemy sobie o współpracy międzynarodowej. Jest to pierwszy temat ostatniego już działu poświęconego sprawom międzynarodowym. Czego dowiemy się na tej lekcji? Dowiemy się, czym jest i na czym polega polityka zagraniczna, poznamy kompetencje ambasadora i konsula, poznamy organizacje międzynarodowe, poznamy historię członkostwa Polski w organizacjach międzynarodowych. Zaczynamy od polityki zagranicznej. Do najważniejszych zadań organów państwa należy zachowanie suwerenności kraju i zapewnienie obywatelom bezpieczeństwa. Rządzący starają się kształtować relacje z innymi państwami w taki sposób, żeby nie stanowiły one zagrożenia dla ich własnego kraju, a dodatkowo przyniosły mu korzyści. Działania prowadzone przez państwo na arenie międzynarodowej nazywamy zatem polityką zagraniczną. Najważniejszym elementem, podstawą polityki zagranicznej jest współpraca międzynarodowa. Można, może ona mieć charakter dwustronny, na przykład współpraca Polski z poszczególnymi krajami sąsiadującymi, lub wielostronny, gdy dotyczy więcej niż dwóch państw. Jedną z głównych form współpracy wielostronnej jest działanie w ramach organizacji międzynarodowych. Zrzeszają one państwa lub instytucje z różnych krajów, zadania danej organizacji są zapisane w jej statucie. Dokument ten określa także sposób jej funkcjonowania, przede wszystkim kompetencje najważniejszych organów. Polska należy do wielu organizacji międzynarodowych działających w różnorodnych obszarach. Jednak szczególne znaczenie dla naszego kraju ma współpraca w ramach Paktu Północnoatlantyckiego, czyli NATO, oraz Unii Europejskiej. Polska uczestniczy także w wielu inicjatywach O N Z, to jest Organizacji Narodów Zjednoczonych. Przedstawiciele państwa za granicą to ambasadorzy i konsulowie. Aby realizować cele polityki zagranicznej, rządy państw wysyłają do innych krajów swoich przedstawicieli, to są właśnie ambasador i konsul. Ambasador reprezentuje państwo za granicą, do jego zadań należy utrzymywanie kontaktów z władzami danego kraju, dbanie o interesy własnej ojczyzny i kształtowanie jej pozytywnego wizerunku, zbieranie informacji o państwie, w którym przebywa, rozwijanie przyjaznych relacji między krajami oraz współpraca na przykład w kwestiach gospodarczych. Konsul z kolei pomaga rodakom przebywającym w danym kraju, umożliwia głosowanie w wyborach obywatelom polskim przebywającym za granicą, udziela rodakom pomocy prawnej na przykład w wypadku kradzieży, czy też zagubienia paszportu albo aresztowania, przyjmuje też wnioski o przyznanie lub zrzeczenie się obywatelstwa.
Organizacja Narodów Zjednoczonych O N Z. O N Z powołano do życia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po zakończeniu drugiej wojny światowej. Kartę Narodów Zjednoczonych podpisano w San Francisco dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. O N Z zastąpiła Ligę Narodów, e, i do O N Z należą sto dziewięćdziesiąt trzy kraje. E, warto tutaj wspomnieć, że O N Z było taką instytucją, która miała, e, jest nadal zresztą instytucją, która ma na celu, em, tłumić konflikty, kiedy jeszcze nie zdążą się, e, rozwinąć do, takiej nie, do takiego niepokojącego już konfliktu zbrojnego, militarnego. E, Liga Narodów utworzona po pierwszej wojnie światowej miała bardzo podobny cel, jednak no, zawiodła z oczywistego względu, doszło do wybuchu drugiej wojny światowej. E, do celów, e, O N Z należy utrzymywanie pokoju i bezpieczeństwa na świecie, budowanie przyjaznych relacji między krajami, rozwiązywanie różnych problemów, m, także gospodarczych, społecznych i politycznych w ramach współpracy międzynarodowej, ochrona praw człowieka. O N Z odgrywa ważną rolę we współpracy, mm, na świecie, e, i znaczenie tej organizacji wynika też przede wszystkim z tego, że należy do niej, e, większość, e, krajów. E, działalność O N Z obejmuje znaczną część, mm, dziedzin współpracy międzynarodowej. Organizacja, jak wspomniałem już, wspiera rozwój gospodarczy państw, szczególnie tych najbiedniejszych, pomaga ludziom znajdującym się w trudnej sytuacji, na przykład ofiarom wojen czy klęsk żywiołowych. Działa również na rzecz ochrony środowiska. Aby zapewnić na świecie pokój, O N Z wysyła w rejony konfliktów zbrojnych misje pokojowe. Do ich zadań należy czuwanie nad przestrzeganiem rozejmu, rozdzielanie zwaśnionych stron i ochrona ludności cywilnej w czasie działań wojennych. W skład ko-, w sk-, w skład takich misji wchodzą żołnierze, e, z krajów członkowskich. I teraz główne organy O N Z. E, mamy Zgromadzenie Ogólne, w którym zasiadają przedstawiciele wszystkich państw członkowskich. Do jego uprawnień należy między innymi uchwalanie budżetu organizacji, przyjmowanie nowych państw, wybór członków zasiadających w innych organach O N Z. Rada Bezpieczeństwa składa się z pięciu członków stałych: Rosji, Chin, Fed-, Francji, U S A, Wielkiej Brytanii i dziesięciu członków wybieranych na dwuletnią kadencję. Odpowiada za utrzymanie pokoju i bezpieczeństwa na świecie, może zdecydować o przeprowadzeniu akcji zbrojnej przeciwko państwu, które zagraża globalnej stabilizacji. E, obecnie mamy taki paradoks sytuacji, że w tej Radzie Bezpieczeństwa odpowiadającej właśnie za bezpieczeństwo no, zasiada Rosja, która obecnie wywołała, e, konflikt spędzający, mm, e, sen z powiek, e, większości ludzi na świecie, powodujący także globalny kryzys. E, a więc, e, jest to sytuacja w pewien sposób paradoksalna.
Rada Gospodarcza i Społeczna, tworzy ją przedstawiciele, tworzą ją przedstawiciele pięćdziesięciu czterech państw członkowskich, zajmuje się rozwiązywaniem problemów społecznych i gospodarczych, między innymi zjawiska ubóstwa i głodu, czuwa nad przestrzeganiem praw człowieka. Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości, e, zasiada w nim piętnastu sędziów z różnych państw członkowskich, jest głównym organem sądowym O N Z, rozstrzyga między innymi spory między państwami. Sekretariat organizuje działania innych organów i wykonuje uchwały, pracuje w nim personel urzędniczy, na którego czele stoi sekretarz generalny. Sekretarz generalny reprezentuje O N Z na arenie międzynarodowej i kieruje bieżącym funkcjonowaniem organizacji. Organizacja Paktu Północnoatlantyckiego NATO. Jednym ze skutków drugiej wojny światowej był wzrost potęgi Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, który podporządkował sobie kraje Europy Środkowo-Wschodniej. I zresztą też rozwijał nieustannie przemysł zbrojeniowy i Armię Czerwoną, a więc swoje wojsko. Z obawy przed dalszą ekspansją Z S R R państwa Europy Zachodniej zdecydowały się na nawiązanie współpracy politycznej i militarnej ze Stanami Zjednoczonymi. czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku właśnie z obawy przed ekspansją Z S R R i trzecią wojną światową e, zdecydowano się utworzyć e, organizację Paktu Północnoatlantyckiego NATO. Państwa, które weszły w skład tego sojuszu polityczno-wojskowego, zobowiązały się do wzajemnej obrony przed ewentualnym atakiem ze strony innych krajów. Po upadku komunizmu w Europie i rozpadzie Z S R R, a więc w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, w sojuszu doszło do dużych zmian. Przystąpiły do niego państwa, które dotąd znajdowały się w strefie wpływów Z S R R, między innymi Polska. E, Polska przystąpiła do NATO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Najważniejszym zadaniem NATO pozostała ochrona należących do niego krajów przed zewnętrzną agresją. Organizacja zaczęła się także angażować w rozwiązywanie konfliktów toczących się poza granicami państw członkowskich. Głównym organem NATO jest Rada Północnoatlantycka, zasiadają w niej przedstawiciele wszystkich krajów członkowskich. Ważną rolę odgrywa również sekretarz generalny, który reprezentuje organizację na arenie międzynarodowej i kieruje pracami Rady. Też w świetle tych wydarzeń ostatnich związanych z Ukrainą bardzo często pojawiało się pytanie, dlaczego NATO wprost nie interweniowało w Ukrainie. Nie interweniowało z bardzo prostej przyczyny. Ukraina nie jest członkiem NATO, a więc NATO nie ma obowiązku bronić Ukrainy, która nie jest członkiem sojuszu. Co więcej, interwencja NATO w tym konflikcie uczyniłaby NATO stroną tego konfliktu i w oczywisty sposób doprowadziłaby do wybuchu kolejnej trzeciej wojny światowej.
Kolejne e, zagadnienia już podsumowujące. E, Polska na arenie międzynarodowej. Polska należy do grona pięćdziesięciu jeden państw, które założyły Organizację Narodów Zjednoczonych. E, nasz kraj brał także udział w opracowaniu wielu konwencji, e, a więc ważnych umów międzynarodowych zawartych w ramach O N Z, dotyczących na przykład nierozprzestrzeniania broni jądrowej, zakazu produkcji broni chemicznej, ochrony praw dzieci. E, jak pamiętamy, to właśnie z inicjatywy Polski uchwalono Konwencję o prawach dziecka. Polscy żołnierze uczestniczyli także w misjach pokojowych, między innymi w Afryce, w Europie i na Bliskim Wschodzie. E, jak już wspomniałem wcześniej, Polska przystąpiła do Organizacji Paktu Północnoatlantyckiego NATO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. NATO jest dla naszego kraju ważnym gwarantem bezpieczeństwa. Z tego też powodu, e, istotnym celem polskiej polityki jest umacnianie współpracy między państwami członkowskimi i zwiększanie zdolności obronnych sojuszu. Każdy członek NATO zresztą ma obowiązek zwiększać swoją zdolność obronną, a więc inwestować, e, w armię. Polska angażuje się także w operacje wojskowe NATO, na przykład w Kosowie i w Afganistanie. W dwa tysiące szesnastym roku w Warszawie odbyło się spotkanie przywódców państw NATO, tak zwany szczyt, na którym zapadła decyzja o rozmieszczeniu w Polsce, w Estonii oraz na Litwie i Łotwie wielonarodowych oddziałów, mm, sojuszu. Polska należy również do Rady Europy. Utworzono ją w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, zrzesza czterdzieści siedem państw, w tym wszystkie kraje Unii Europejskiej. Do jej celów należy ochrona praw człowieka, umacnianie demokracji, rządów prawa i rozwiązywanie problemów społecznych. Grupa Wyszehradzka powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, należą do niej Polska, Czechy, Słowacja i Węgry. Jej celem jest rozwijanie wszechstronnej współpracy między państwami członkowskimi, między innymi wypracowanie wspólnego stanowiska w sprawach ważnych dla regionu i całej Europy. Rada Państw Morza Bałtyckiego utworzono ją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, zrzesza jedenaście krajów z regionu Morza Bałtyckiego. Należy do niej także organ Unii Europejskiej, Komisja Europejska. Celem organizacji jest współpraca na rzecz umacniania bezpieczeństwa w regionie, dbania o tożsamość regionalną i zrównoważony rozwój. Obszarami prac Rady są też kultura i edukacja. Inicjatywa Trójmorza powstała w dwa tysiące piętnastym roku z inicjatywy prezydentów Polski i Chorwacji. Zrzesza dwanaście państw członkowskich U E położonych w regionie trzech mórz: Bałtyckiego, Adriatyckiego i Czarnego. Celem projektu jest rozwój współpracy gospodarczej w zakresie rozbudowy połączeń transportowych, energetycznych i cyfrowych.
Polityka zagraniczna w Konstytucji R P. Jest, są takie trzy artykuły, które odnoszą się do polityki zagranicznej. Artykuł piąty mówi, że Rzeczpospolita Polska strzeże niepodległości i nienaruszalności swojego terytorium, zapewnia, wo-, zapewnia wolności i prawa człowieka i obywatela oraz bezpieczeństwo obywateli, strzeże dziedzictwa narodowego oraz zapewnia ochronę środowiska, kierując się zasadą zrównoważonego rozwoju. To oznacza, że konstytucja właściwie, e, określa, że Polska właściwie nie może przystąpić do żadnej organizacji międzynarodowej, która by podważała niepodległość, e, lub naruszalno-, niepodległość kraju, czy też naruszalność jego terytorium. Artykuł dziewiąty mówi, że Rzeczpospolita Polska przestrzega wiążącego ją prawa międzynarodowego. I wreszcie artykuł trzydziesty szósty mówi, że podczas pobytu za granicą obywatel polski ma prawo do opieki ze strony Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję za uwagę.